Dzień dobry. U mnie dzisiaj bardzo wiosennie, e, aż szkoda siedzieć w domu, więc wyszłam, aby trochę nakarmić się witaminą D, słońcem, bez którego ja osobiście nie potrafię żyć. Nawet zimą, kiedy, kiedy choć troszkę świeci w ciągu dnia, ja potrzebuję wyjść, nakarmić się tym słońcem i świeżym powietrzem. W ten sposób zawsze jakby daję sobie coś, co jest tylko dla mnie. Czyli w ten sposób jakby ja jako kobieta łapię taki, taki balans, spokój w życiu poprzez spacer, poprzez piękno, które mnie otacza i zawsze szukam tego piękna we wszystkim. Nie tylko z gór, w których mieszkam, ale z każdego drzewa, ze śpiewu ptaków, czy po prostu z nawet zwykłego dzień dobry od sąsiada. Zanim zacznę opowiadać <laughs> tutaj dzisiaj, to pokażę Wam, co mam po drugiej stronie. Dzisiaj zastanawiałam się właśnie przed chwilą nad tematem, jaki mogłabym e, e, tutaj poruszyć na kanale. E, no i, i no na pewno będzie to coś, co jest moim osobistym doświadczeniem i co w ogóle e, mi dało w życiu e, praca nad tym. A mianowicie dzisiaj e, chciałabym poruszyć temat takiego strachu w życiu. E, tego strachu mamy bardzo dużo, przez wiele lat się go nazbierało. E, jesteśmy raczej takim wystraszonym społeczeństwem <laughs> e, polskim. E, boimy się chorób, boimy się e, wojen, boimy się e, konfliktów, e, boimy się e, różnych e, e, takich e, jakichś agresywnych zachowań. Boimy się podróżować, boimy się zmieniać coś w naszym życiu. Boimy się właśnie zmian przede wszystkim, boimy się e, e, tak naprawdę mm, mm, zrobić coś nowego, czego nie robiliśmy wcześniej. E, no i bo powoduje to w nas bardzo, no przede wszystkim dużo lęku, ale też e, jest to nieznane, coś niepewne. E, No i boimy się mówić tego, czego pragniemy, jak chcemy żyć, jakie mamy, mm, jakie mamy oczekiwania jakieś, może nie oczekiwania, ale jakieś takie potrzeby może, o, może potrzeby, bo oczekiwania to jest coś, co, co, co właściwie e, chcielibyśmy, żeby było e, i, i bo nam się to należy i koniec. Należy się, ale nie w taki sposób e, do tego podejść, tylko bardziej z miłością, ze spokojem, z taką e, wdzięcznością za to, co, co gdzieś tam dostajemy. Ja się tego cały czas uczę, e, muszę przyznać, bo e, no, kiedy człowiek rodzi się w takim środowisku, gdzie o wszystko było ciężko i było trudno, no to bardzo jednak no, nie tak łatwo jest poradzić sobie z, z taką wdzięcznością i, i z taką bezwarunkową radością i, i podziękowaniem za wszystko. No właśnie, i co z tym, co z tym strachem? Słuchajcie, ja e, wiele w życiu przeszłam takich różnych ciężkich doświadczeń. E, bałam się totalnie wszystkiego. Bałam się, bałam się zostać sama w domu. To jest po prostu, to jest dopiero. Będąc dorosłą kobietą, mając dwadzieścia lat, ja po prostu bałam się zostać sama w domu. E, bałam się podróżować, bałam się e, gdzieś e, wyjść z takiej strefy komfortu. Bałam się zmiany pracy, otoczenia w ogóle. E, cały czas o tym marzyłam głęboko gdzieś podświadomie, ale gdzieś e, nie potrafiłam zrobić kroku, bo po prostu mnie e, takie blokady jakieś wewnętrzne e, e, i, i przerażenie w ogóle świata, jaki świat jest niebezpieczny. Mm, mm, na wszystko, na wszystko musiałam uważać, no bo tak mnie nauczono, uważaj na wszystko. Więc co, czego, czego bym nie zrobiła, to bałam się ludzi, że mnie skrzywdzą. E, bałam się tak naprawdę zaufać też ludziom. E, I słuchajcie, z tym można, e, z tym można popracować. W ogóle bałam się też relacji, bałam się miłości, bałam się otworzyć i dać miłość drugiemu człowiekowi. E, zaufać mu nawet kosztem tego, że e, kiedyś no, ta osoba może mnie w jakiś sposób zranić, jeśli, jeśli, jeśli e, ja czegoś nie zrozumiem w jakiś tam sposób i, i może mnie, e, może mnie zaboleć jego zachowanie e, na przykład. E, właśnie. E, ale to jest wszystko strach, to jest wszystko energia strachu, a z tą energią strachu można pracować. I nieważne, czego ona dotyczy, czy ona dotyczy relacji, czy ona dotyczy twojego życia e, osobistego, takiego prywatnego, zawodowego, czy jakiegoś, e, czy, czy e, jakiegoś w ogóle, jakiejkolwiek zmiany w życiu.
Ten strach można uwolnić, bo jest to jedna energia w naszym ciele. I jak z tym czymś takim pracować? Wiecie, ja na początku, kiedy pokonywałam ten strach w sobie, to po prostu decydowałam się na różne rzeczy, ale robiłam to z takim, że tak powiem, nie z taką energią miłości, radości, wiecie, takiego łapania życia, cieszenia się tym życiem, tylko ja wszystko robiłam z taką myślą, że no dobra, no co będzie, to będzie, jak się coś wydarzy, coś mnie ten, no to, no to się wydarzy i gdzieś w środku czułam ten strach i no ale odwa- ta, ta odwaga jakby gdzieś we mnie powodowała, że szłam do przodu, no jednak, no jednak często bardzo no, odbijało się to na moim zdrowiu emocjonalnym, bo e, robiłam jakiś tam krok, gdzieś na przykład, no załóżmy, podam przykład taki, że zdecydowałam się na jakąś podróż i czułam w sobie takie iść, nie iść, jechać czy nie jechać. Cały czas się, czy, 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 czy co mnie spotka, czy ja jestem gotowa, czy mi się nic nie stanie, czy ktoś mi krzywdy nie zrobi, kiedy sama gdzieś pojadę i będę zwiedzać gdzieś tam świat na przykład. I pamiętam, jak walczyłam ze sobą za każdym razem, z moimi, z moimi myślami, z, z, z moim ciałem w ogóle. No właśnie. Mm. Więc wszystko to, co robiłam wcześniej, jakiekolwiek, to była taka jakaś wewnętrzna odwaga, chęć, ciekawość świata, ale z, ciągle z taką duszą na ramieniu. E, z takim właśnie lękiem w sobie cały czas. E, I, i e, po prostu e, każda sytuacja, ten, te negatywne myśli manipulowały mną. I ja nie potrafiłam zrobić normalnie kroku przed siebie w takim spokoju, bo ciągle po prostu się bałam. Bałam się różnych chorób, bałam się przede wszystkim właśnie, mm, mm, że zachoruję, że coś mi się wydarzy, wiecie, to takie pierdoły po prostu w, no, do naszej, do naszej głowy przychodzą. W ogóle o wypadkach różnego rodzaju, o śmierci, z którą też się w swoim życiu zmierzyłam. Bliskiej mi osoby, nie mojej, ale bliskiej mi osoby, więc mm, naprawdę tego było bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ale właśnie to, co powiedziałam, że kiedy wcześniej robiłam wszystko z tego strachu i lęku, ale to i tak było bardzo dobre dla mnie, bo ja i tak już coś robiłam. Pomimo tego, że się bałam, to po prostu robiłam. Szłam przed siebie, bo ja, bo ja czułam, że ja chcę iść się rozwijać, że ja chcę zrobić coś ze sobą więcej niż, wiecie, niż, niż, niż wcześniej. No coś, coś robić, działać, żyć, obserwując innych ludzi, Chciałam tak jak oni, zwłaszcza ci, którzy podróżowali, którzy mieli fajne, fajne relacje, <clears throat> ci, którzy mieli e, <clears throat> na przykład fajną pracę, taką, którą ru-, lubili. E, I, i ja, ja też chciałam. I ja po prostu cały czas podążałam gdzieś tam w sobie e, za, za takimi rzeczami, które mnie miałyby rozwijać. Więc ja szłam za tym rozwojem. E, <clears throat> no i e, przyszedł taki moment w życiu, e, kiedy się zatrzymałam. Zatrzymałam się e, i to było dwa lata temu. Kiedy się zatrzymałam, e, tak całkowicie, e, to bardzo mocno skupiłam się na e, takim, e, na takim całkowitym wnętrzu mnie, czyli na moich emocjach, uczuciach, pragnieniach. Wypisywałam sobie na kartkach różne moje potrzeby, e, ćwiczyłam z ciałem, zmieniałam jedzenie, e, bardzo dużo e, spacerowałam, e, słuchałam i oglądałam wartościowych treści, czytałam różne, różne książki, spotykałam się z ludźmi, którzy mieli wyższą, wyższą taką energię, tak, tak, byli tacy pozytywni, otwarci, dobrzy. Ja cały czas tego bardzo chciałam gdzieś głęboko w sobie i kiedy tego bardzo chciałam, to na mojej drodze ciągle tak małymi kroczkami spotykałam takich ludzi, spotykałam takie sytuacje. I pomału otwierały mnie one. Otwierały mnie z tego strachu. Ten strach zastępowałam jakimś doświadczeniem, które doświad-, doświadczenie ono mi pokazało, że ja już e, się tego nie boję, bo już to doświadczyłam, więc później robiłam trochę tego więcej i więcej. E, ale jeszcze wracając właśnie do tej przerwy. Zrobiła się ta przerwa jakaś taka w moim życiu, że e, zatrzymałam się. Było to w ogóle dla mnie bardzo dziwne siedzenie w domu i, i, i właściwie nic nie robienie. I to... Y, y, I życie mi, mi też tak y, się poukładało, że, mm, że dostałam jakieś tam z państwa pieniądze, y, bo wówczas y, właśnie to był czas, czas, okres pandemii. Y, I, i zatrzymałam się na chwilę w tym domu. Y, wówczas jeszcze pracowałam fizycznie i, i, te, i ten czas jakby wykorzystałam na maksa dla siebie. Czyli bardzo dużo, bardzo dużo poświęciłam czasu, przede wszystkim skupiłam się tylko i wyłącznie na moim ciele, duchu, emocjach, na moich myślach. I to trwało kilka miesięcy. Następnie, bo wtedy mieszkałam właśnie w Wielkiej Brytanii, po czym, po czym po tych kilku miesiącach takiej intensywnej pracy decyduję się wrócić do Polski. Jeszcze nie wiem, czy na chwilę, tylko na tydzień, dwa, miesiąc, dwa i wrócę z powrotem do Wielkiej Brytanii, czy po prostu na dłużej. Więc poszłam za tym życiem, ruszyłam w to, ale słuchajcie, właśnie o czym co chcę powiedzieć, już nie z lęku, a z jakiejś takiego uczucia zaufania temu, że y, y, jest coś, y, co chciałabym mieć w życiu i ja po prostu zaufałam, że ja do tego dążę, ja tego chcę. Więc zaufałam życiu, że mm, jeśli sobie wyobraziłam to, czego pragnę, to, to przyjdzie tylko i to już idzie i to już y, kolejny krok, który podejmuję, jest właśnie tym krokiem ku, ku moich, e, mo, moim marzeniom, moim, mojemu fajnemu życiu. E, I, i zaufałam, słuchajcie, temu wszystkiemu i poszłam w to. E, no i z, te, z tego lęku y, po prostu mm, wyłoniło się coś takiego fajnego już. Nie strach, nie lęk, a taki spokój wewnętrzny i, i właśnie e, taka cisza gdzieś w środku. To już mną emocje tak nie targały e, tak bardzo mocno. Oczywiście to wracało, bo to nie jest tak, że ten strach e, on nam zawsze towarzyszy. On jest z nami każdego dnia tak naprawdę. Ale trzeba być świadomym, że to jest tylko gdzieś nasza myśl, nie coś nieprzepracowane, nasze uczucia. E, gdzieś zostaliśmy mocno zranieni w przeszłości, e, w jakiś tam sposób. No nawet nie zranieni, tylko tak żyliśmy w takim środowisku strachu i po prostu no, jesteśmy tak zaprogramowani i tyle. I, e, ale to można zmienić i czas to zmienić, żeby zacząć żyć w większym spokoju i w ciszy. Kolejną rzeczą jeszcze jest to, yy, słuchajcie, co, co z tym strachem u mnie. Um, oczywiście pojawia, z tą taką pracą wewnętrzną zaczęły pojawiać się różni ludzie, e, różne nowe jakieś e, kanały, które ja oglądam, na które, na którymi się skupiałam. E, jeszcze tylko dodam, że ja całkowicie wyrzuciłam telewizor z domu. Ja przez siedem, e, przez o teraz już dziewięć lat nie oglądam telewizji, więc, e, więc jedynym, jedynym, jedynym oknem na świat są dla mnie takie kanały na przykład na YouTubie, które bardzo lubię i którymi się fascynuję, które mnie rozwijają, kształtują i tylko na tym się skupiam. Albo książki, albo też zaczęłam wybierać sobie ludzi, z którymi się czuję fajnie. No ale jeszcze co z tym strachem. Wiecie, yy, tak naprawdę yy, no praca ta intensywna, jakiś robaczek po mnie chodzi. Yy, ta praca intensywna, ona, wiecie, no dawała jakieś owoce, natomiast też nie od razu, bo, no bo to jest proces, więc małymi krokami, małymi krokami zaczęły się pojawiać coraz to fajniejsze rzeczy w moim życiu.
mm, jakieś nowe decyzje, nowe kierunki, które po prostu brałam i tyle. E, I, i już właśnie z punktu tego zaufania, ale bardzo dużo jeszcze było strachu z... Już później już nie bałam się zmieniać miejsc, y, bo ten strach, y, oswoiłam się z nim, e, poprzez doświadczenia, e, przepracowałam różne rzeczy we mnie, mm, ale, y, strach ru-, dotyczył, y, również, y, na przykład relacji albo bliskiej bardzo takiej, e, z partnerem, albo dotyczył, e, moich, e, na przykład relacji z rodziną, e, których się bardzo bałam, e, po-, gdzie bałam się powiedzieć w ogóle to, co czuję, czego nie chcę, albo co chcę, albo, e, albo w jakiś sposób, e, się czuję z jakąś tam sytuacją, więc, więc, e, więc tak, trochę kręcę, ale dobra, mam nadzieję, że, że się odnajdę zaraz. Em, I tak, i, em, następnie był taki etap w moim życiu strachu właśnie tych, tych, y, przed, przed relacjami. Później był strach przed, y, przed pracą, y, jakby przed, przed tym, że jak skończę pracę u kogoś, to będę się bała zająć swoimi rzeczami, e, bo, y, to będzie tak, że ten strach będzie jeszcze więcej powodował, e, no, b-, ten stra-, strach, no, strach jak strach, ale najbardziej bałam się, że gdzieś, e, ja sama osobiście nie, nie znajdę tego, co lubię robić i że będę musiała pracować u kogoś, y, w jakimś miejscu, gdzie nie lubię, e, czegoś tam nie lubię, więc ja chciałam, e, cały czas pracować dla siebie, e, no ale musiałam zrezygnować, e, z pracy u kogoś, żeby się poświęcić sobie. Więc zrezygnowałam, mając jakieś tam oszczędności, e, zrezygnowałam z tej pracy, żeby skupić się na własnym takim rozwoju w kierunku, jaki chcę robić, a zajmuję się coachingiem, jestem coachem, wspieram ludzi, e, i, em, sama przeszłam proces w swoim życiu, e, jakiś tam i, e, ta, tą pracę moją, em, przekładam na innych, bo można żyć lepiej, lżej, w fajnej relacji, e, z, w zgodzie ze sobą, z faj-, ze swoimi wartościami przede wszystkim, e, jakby ze swoim takim, e, w-, no nie wiem, jakąś taką pokorą wewnętrzną, z taką miłością, spokojem. E, więc, e, więc skupiłam się na tym, ale musiałam zrezygnować z pracy i musiałam w jakiś sposób, e, znaczy musiałam, ja po prostu tego chciałam. E, ja, ja, ja podążałam jakby za tym, co czuję, co chcę i, i tyle, no. E, I to jest najlepszy klucz. Podążać za tym, co czujesz. Nie blokować się, iść dalej, nie słuchać umysłu, słuchać swojego serca. Se-, to serce to są te uczucia takie, które cię pchają gdzieś głęboko i, i gdzieś, znaczy ty wybierasz sobie coś, wiesz, że ty chcesz w to iść i jak coś tam stoi ci na przeszkodzie, to nie słuchaj tego. Jak ci będzie umysł podsyłał różne rzeczy, nie, to nie dla ciebie, ty jesteś za niedobry, za słaby czy coś tam, idź w to, nie zastanawiaj się, idź w to, idź w to i tyle.
Mm, no właśnie, no i ten strach taki właśnie pojawił się odnośnie tych wszystkich moich takich rzeczy zawodowych i relacji. No i zaczęłam uwalniać ten strach. Za każdym razem, kiedy przychodziły te wszystkie takie uczucia i emocje, ja od nich nie, nie uciekałam. Ja po prostu siadałam z tym jak z dzieckiem. E, najlepiej wtedy, kiedy jest się samemu. E, siadasz, zamykasz oczy i e, głęboko wchodzisz w te swoje uczucia. E, I, i czujesz to na maksa. To jest taki proces e, też również, bo to trwa trochę, zanim te, ten, te, ta emocja strachu się uwolni. E, ale kiedy zaczynasz uwalniać ten strach, tego strachu będzie się pojawiać bardzo dużo w twoim życiu. I e, w ogóle e, mm, no niestety musi to wyjść z naszego ciała. Żeby to wyszło z naszego ciała, no to y, jak to będzie wychodzić z naszego ciała, to będziesz odczuwać to na poziomie y, no, takim mentalnym też i będziesz y, widzieć, że coś się dzieje w twoim życiu, y, jesteś bardziej nerwowy, bardziej niespokojny, y, wszystko cię, wszystko cię w jakiś sposób no, rozprasza. Y, ale to się dzieje do pewnego momentu, dopóki ta energia strachu się nie uwolni. E, skąd ja to czerpię? E, są książki Davida Hawkinsa. E, ja na podstawie tych książek właśnie bardzo dużo uwolniłam swoich emocji. E, oglądałam różnego rodzaju kanały na YouTubie, gdzie ludzie pracują właśnie według e, tej metody Davida Hawkinsa i ja uważam, że jest naprawdę bardzo, to jest bardzo dobra metoda, bo, po, bo pozwoliło mi to uwolnić bardzo dużo strachu, żalu, zazdrości, e, wszystkich negatywnych, ciężkich, trudnych emocji, które nazbierały się przez moje trzydzieści trzy lata. <laughs> Jest już tego coraz mniej, świadomość jest o wiele wyższa, bo kiedy te przepracujesz te negatywne emocje, ten strach, żal, zazdrość, złość, gniew i te wszystkie takie negatywne, negatywne emocje, to zaczyna się pojawiać więcej spokoju. A my jesteśmy spokojem, my jesteśmy miłością. My jesteśmy, my mamy, my mamy tylko miłość w sobie, my mamy tylko w sobie spokój, harmonię i balans. No ale to, co tam jest, te, te wysokie wibracje, te, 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 te uczucia, one są nad, nad tym syfem takim, czyli nad tymi negatywnymi emocjami. No a te negatywne emocje, no niestety, jakby nie mówić, one blokują nas przed fajnym, tym fajnym życiem. Więc e, trzeba by było najpierw to pouwalniać. E, tak więc podsumujemy, podsumujmy to, co powiedziałam, czyli e, jeśli jesteś na samym początku swojej drogi, jakichś takich zmian wewnętrznych, odważ się, idź, zaufaj sobie, zaufaj życiu, poproś o prowadzenie, idź i zrób to. Kiedy już e, w jakiś sposób e, y, odważysz się i zrobisz pewne, zdecydujesz się na różne rzeczy, to cały czas pracuj ze sobą. Pracuj w sensie takim, że odczuwaj te wszystkie emocje później, które przychodzą do ciebie. Wiesz, jak coś zrobisz, jakiś krok, nagle pojawi się strach. Posiedź z tym strachem, pouwalniaj ten strach, czyli nie uciekaj od niego. Bądź z nim bardzo głęboko, niech on do ciebie przyjdzie, poczuj go całym swoim ciałem. Czasem boli, czasem boli w ciele, czasem boli głowa, czasem bolą jakieś organy. Tak to działa, bo mamy tak mocno tego strachu dużo. Czasem trzęsie się całe ciało, czasem płaczesz. To są twoje emocje ukryte, których nie mogłeś kiedyś wyrażać, a już teraz możesz i możesz z nimi pracować i możesz z tego wszystkiego wyjść i możesz mieć fajne naprawdę życie. Znajdź sobie czas na, na, na to, bo to od ciebie zależy tak naprawdę, co się będzie działo w twoim życiu w najbliższym czasie. Um, No właśnie, więc to, to jest, to są moje doświadczenia i, i jeśli są dla ciebie przydatne, no to, no to super, nie? Eee, może coś z tego wyciągniesz. No dobra, żeby nie przeciągać. Strach można uwolnić. Eee, można żyć fajnie, można mieć więcej spokoju w sercu, więcej miłości do drugiego człowieka, więcej zaufania. A ja, kiedy przychodzi trudność, przychodzi jakaś zmiana w życiu, to wtedy jak już pouwalniasz ten strach, to o wiele łatwiej jest się zmierzyć z tym, co jest najlepsze. Bo w życiu będziemy mieć różne doświadczenia, tylko trzeba nauczyć się ze spokojem i z taką otwartością serca, ciała i rozumu przyjmować je. Po prostu mamy, tak jest, tak zostaliśmy stworzeni i tyle. Więcej zapanuje w nas harmonii, spokoju i radości, takiej codziennej radości i będziecie się cieszyć z pierdół, po prostu z pierdół. Nie jakąś tam, nie wiadomo, jakąś euforyczną radością, chociaż, chociaż, chociaż taka też będzie, bo, bo, bo mamy wszystkie kolory życia, będą, będą euforia, będzie, będą spokojniejsze dni, takie melancholijne, ale one są wszystkie potrzebne. Tak jak każda pora roku jest potrzebna, każdy, każdy, e, każdy dzień jest potrzebny, każde doświadczenie, tak, tak i wszystkie emocje nasze. Tylko trzeba nauczyć się z nimi po prostu działać. Dobra, nie przeciągam. Dzięki serdeczne e, i trzymajcie się, kochani, ciepło. Pięknego Wam życzę czasu w Waszym rozwoju. Trzymajcie się. Hej!